And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i nie mam pojęcia, jak do tego doszło, ale tak nam się dobrze grało, że zapomnieliśmy się przywitać. A kto się zapomniał przywitać? <laughs> Nasza ekipa, a była ze mną w tym odcinku gościnnie Alex oraz Ray.
To robi gen? Odkryty jest gen.
No i bez zbędnego przedłużenia lećcie już zobaczyć nasze mordowania w tym odcineczku, ponieważ mordować będzie Ray oraz ja.
Nie podoba mi się.
Widmo. Ten. Cześć. A nie, to nie ty. Gdzie ten generator?
Nie wiem, co robi widmo.
No to jest... On się pojawia i znika, to jest dzwonek.
A, czyli dobrze obstawiłam.
A ja źle. Czemu stąd idziesz, powiedz mi?
Przesada.
Czy przesada?
Jezu, ja jak zlamiłam, nie mogę. Wzięłam tę postać, którą mam na co dzień. Myślałam, że to można... Czemu nie robisz tego gena, tylko robię z randomem, powiedz mi.
Ada, powiem ci tak, nie ufaj botom.
Właśnie. Chodź, ja chcę z tobą. Leonku.
Leave me alone, woman. <laughs> Women.
Leonka.
Leon ma dosłownie kwestię <laughs> women.
Leonku. Nie gadaj.
No mówi women.
Gadacie, że niby można wszystkie postaci brać, nie można.
Aha, sorry.
Nara. O!
To takie
Michał!
Nie mogę. Nagrywasz to, czy nie?
Tak? Żyj, gruz. Żyj to. I on ma takie przyspieszenie, jakby nie wiem co robił, no. Goni mnie.
nawala bimbał.
A czemu ja cały czas słyszę serce, skoro... O! Dojeżdża mnie!
Co robi?
Dojeżdża! Czemu tu nie ma palety? <laughs>
Mam wrażenie, że trafiła nam się wersja tej mapy, gdzie ma dużo miejsc pozamykane.
Mhm.
Bo ta mapa ma różne warianty swoje.
Poszedł do jakiejś Yui, albo do dwóch osób, do Yui i coś, co biega.
Nie powinienem się wyciszyć, czy coś?
O to chodzi. <laughs>
A? Żeby wam było trudniej?
Tak.
No.
Ice One.
Aha, bot mnie nie chce stegować.
A mówię, ta wersja mapy jest jakaś...
Ale tu nie ma palety tam, gdzie powinna być.
No, jeden gen jest w innym miejscu w ogóle.
No co ty na to, mały? Ja nie będę ukrywać, ale podświetlił mi się... A, bo to jest lusterko! Ej, widzicie to, że ona mi się odbija wisząc na haku w lustrze? Możesz się zostawić? Ciu, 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 ciu.
Zeszłam z haka.
No właśnie...
Co? Dziwicie to?
Jak patrzę na twoje kółeczko, to nie.
Ja jestem Alex, zawodowiec schodzenia z haka.
Jezu, gdzie to jest generator jakiś? Ja pierniczę.
Aczkolwiek nie mam tym razem śliskiego mięsa, na pewniaka sobie zeszła.
Gdzie ty jesteś?
Wiesz, gdzie leży? Bo ja robię gena, to nie widzę.
No widzę.
No to może mi powiedz.
Nie! Cześć! Cześć, kotuwo, chcę cię macnąć. No. No nie mogę. No bo masz ten status głupi, no.
Pewek, Pewka ma. Pewka może ma.
Tak, inteligencie. Ty, co to było? Jakaś bomba atomowa.
Nie chcesz wiedzieć. Ty, Eminem, zaśpiewaj coś.
Ale... <laughs> Poczekaj, jakie miał piosenki Eminem?
Mighty Star. Nie wiem.
Nie, coś było z Supermanem, ale nie pamiętam co. I can't be your Superman. Can't be... O Jezus! <laughs>
Ach, ja bym to zrobiła.
Mówiłam, że I can't be your Superman. <laughs> Wypatruj tu ruszających się powietrza.
Ty Jake! Skacze jak małpa.
Muszę to wyciszyć. <laughs> Poczekaj.
Haha. Pytałem się, ty nagrywasz, bo nic nie powiedziałeś.
Tak! I can't be your Superman. Can't be your Superman. Can't be your Superman. Can't Superman.
To się co ma tarcza.
No co ty na to mało? Chodź, ej, chodź na misję ratunkową. Chyba zdecydowanie. Dwóch policjantów. Ciu. Ej, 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 ej.
<clears throat> Czego chcesz?
Możesz podtrzymać mnie na dole. <gasps> Albo i... Podtrzymaj mi górę!
Mi!
Ja to chciałam powiedzieć! Znaczy, wiesz, ja zawsze z chęcią, ale... Shit, nie tą osobę uratowałam. I chyba nie dobiegnę, wiecie.
Ja chyba sobie trochę przeskrobałam.
Żyj! Dobrze, to...
A, chciałam tak ładnie zrobić. No dobra. Nie, to nie.
Gdzie ta baba?
Jestem na podwórku. Wyprowadzam jak psa teraz.
Aj, aj. Jezu, nie, ta dałnica tu stoi. A jak się puszcza tego granata?
Wiem, co innego się puszcza.
Bo to trzeba hasłami mówić. Aha.
Jezu, przeszedłem przez okno.
Cześć, kochanie. It's me. You're Superman.
Please.
You're Superman. Jak się rzuca granata?
Nie. Wchodzisz do szafki, robisz genata pod E i potem go rzucasz prawie.
Co? To trzeba wyjść do szafki?
Tak, na chwilę dosłownie. Wchodzisz do szafki, robisz genata i wychodzisz.
Patrz się tam. A! Nie, nie patrz się. Posuń dupę. Gruba jesteś.
Na A!
<laughs> Nie mogę z was. Co to było?
Nothing.
Aha.
Nara.
Popek.
Ty.
Alex, uciekaj!
Nara.
Jakby ci to powiedzieć, zostaliśmy tylko we dwójkę, a są 3 geny.
O! A bo to ma wyczerpanie! To ma wyczerpanie!
<clears throat>
Masz memento? Nie. Uff. No co ty na... No powiem ci tak. Ja myślałam, że... Nie wiedziałam, że to wychodzenie z szafki ma wyczerpanie. I chciałam gibkości użyć. Tak, super. Koleżanko, co ty robisz?
Twoja
Co?
Twoja mama, kurczę.
28. A masz farta, że to kliknęłam. No! <laughs> Pomóż mi!
Walić cię.
<gasps> Możesz mi, ale nie mnie.
Wisi.
<laughs>
I mean...
Ciu, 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 ciu. Ale jak to się robi? Czekajcie. No i co z tym grana? A, widzę.
<laughs> Zabij się!
Mam. Ciu.
I mean...
Ciu, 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 ciu. Lecę. I can do this. O Jezu, albo i nie. I can do this.
O, kawa w coś gra na Steamie ożyła. Może skończyła jej się depresja przez... Ach, nie chciałam.
<laughs> Co to było? A.
Ach. Hi-Fi Superstar.
Zaraz super film. O, aleluja.
Ewa kocha hash LSD.
Aleluja.
The King Bruce Lee Kara.
Dobrze widziałam zaletę mistrz. Czyli dobrze widziałam z góry.
Wyciągam damy spod opieki
Spod opieki mamy. O Boże.
i małolaty spod
Spod opieki taty.
Może teraz gra killer? Na pewno. Wzięła Ghosta albo Michaela.
Ja obstawiam Michaela.
Ja obstawiam Ghosta.
Ha, w ogóle żadnej innej... O fu.
Znowu?
Kto to wziął? Dobra.
Nawet tego nikt nawet nie brał teraz, tak szczerze.
Dobra, czekajcie, bo mi się wydaje.
Zlecieli jak robaki, nie wytrzymam. Alex, idź na zwiady.
Ale sąsiedzi mają muzę. Widzę coś jak do maina.
Czym wy gracie? Kto gra kim? Bo są jakieś inne postacie randomowe.
Masz podpisane.
Nie patrzyłam.
<laughs>
Skupiłam się.
I nie trafiłaś we mnie w końcu.
Czyżby Ghostface?
Tak, aha, czyli to byłaś ty.
Ghostface, mówiłem. Ty nagrywasz teraz, czy nie?
Tak.
Dobra.
Widzę cię, jak tam się skradasz, Mendo.
Mend. No.
Trochę tego, bo to będzie ciężki.
No jest.
Chciałam wziąć spiritkę dla was na złość, ale stwierdziłam, że za bardzo go lubię.
Bez wzajemności. Idzie tu Zapisz sobie, zapisz sobie!
Poczekaj, zatrzymaj się! Zatrzymaj się! <laughs>
Zapisz sobie!
Jak się zatrzymasz, to zapiszę.
<laughs> Mam nową broń na Ghostface'a.
Na górę? A!
Co jest? W powietrzu!
Czekajcie, 38 minuta. Nie ruszaj się stąd. No co ty na to, mały? O.
Co? Bot mi oddał swój item! Wymieniłam się z botem itemami! Zesram się ze strachu zaraz.
Mhm, tak, uciekajcie, słoneczko.
Zabij się. Bo niechcący wymieniłam się z Kate latarka za skrzynkę.
<laughs> A co dostałeś, skrzynkę czy latarkę?
Dostałam skrzynkę. Ja się boję tych botów.
Bój się kogoś innego.
Twojej mamy w łóżku.
Mrał.
Dzika z niej bestia. Ale warto.
Hej, babe. Dobrze, że ci na chwilę przerwało u mnie.
Ejom.
No.
Ladido, dido.
Cześć.
Serio zbagowane.
Było zbagowane, ale nie mogę jej kopnąć nawet, szczerze. Weź się nie ruszaj.
Ja na niej stanęłam i mnie na drugą stronę w ogóle przeniosło tej
Nie mogę jej kopnąć.
Damn.
palety.
Damn. No, stałaś, no trochę tak. Czekajcie, ale nie mogę tego kopnąć w ogóle. To jest nieruszalne dla mnie.
Czyli to była wina gry, nie moja.
Damn.
No co ty? Zamknij. Tell me, tell me, tell me you. <laughs> What you?
Want me, want me, want me too. Weź się z latarką.
Latarki śmierdzą. Tell me, tell me, tell me you want me, want me. Uj!
<laughs>
<laughs> No, come on, girl.
W drugą stronę nie działa, w drugą stronę nie działa.
Come on, girl. Zostawię cię w spokoju.
Znowu to samo, znowu to samo.
Nie, ale ogłuszyło mnie przynajmniej.
Ale mnie zaklinowało w palecie przez chwilę.
Leż tam sobie, odpoczywaj. Nie będę taka. Nie będę wredna. <gasps> What is this?
Słyszałem to.
<laughs> To był ten perk fajny? Oj.
O, to był ten perk z wybuchającym genem.
O, ty koleżanko.
O.
You can try. O Jezu, ale laga dostałam. Nie ukrywam. <laughs> Ale zostałam porobiona wtedy, nie mogę.
<laughs> Kiedy na początku?
<laughs> Nie, teraz z tym genem.
<laughs>
Porobienie ostre. O!
Kejla, leć.
Ty, ona mi... Ej, wiecie, że ona mi mrygała latarką po mnie? Tak robiła mi pyk, pyk. A to wredota.
Mówię, bot dał mi swoją skrzyneczkę.
One nie są botami.
Czasami mam takie wrażenie. Widzę cię, gnoju.
Ja ciebie też, babe.
O, a cię kończę, bo ty obsesję nabijasz, bo cię... No co?
<laughs> Poczekajcie, a zostaniecie na chwilę, bo muszę minutę zapisać. <laughs> Want me, want me, want me too. Oh. <laughs>
That's hot. Do it again.
Right. I don't see any haczek. Możesz tak się nie wierzgać.
Minęłaś dwa haki.
Nie widziałam ich.
I dobrze.
Nie spieszcie się nigdzie. Tell me, tell me, tell me you want me, want me, want me too. Hello. Who's here? Oh, hello. Nie wiem czemu. Aha, bo ona ściągnęła z haka. O Jezu, ale super jest ten perk. Hello. Nawet nie wiedziałam, ktoś mi wbiegł pod nóż, nie? I nagle, o, leży.
A, nie jesteś botem.
Co, ktoś jeszcze tu jest? Nie, to tylko moje szmaty.
Chodź, chodź.
Kochani, gdzie jesteście?
Musimy spieprzać. Idzie po nas.
Tell me, tell me, tell me you.
Widzę cię, gnoju.
O, mięsko! <laughs> Trzeba było nie mówić, że mnie widzisz.
Nie widzieliśmy cię akurat wtedy.
<laughs> Aha! To był taki blef, rozumiem. O, ktoś tu się... Jezu, ale dostałam laga.
Mordo!
<laughs>
Ej, czekajcie, mam laga.
Jestem twoim nowym aniołem stróżem.
Laga mam. Czy ty się wychyliłaś, żeby mnie zobaczyć?
Nie. <laughs> Zabij się.
Kurde, nie Tom! Cześć.
Nie! Och, to ja. <laughs>
A to było jakiś... Jezu, czekaj, mam laga, no. Weź się z tą latarką.
Mój problem.
To wakacje, a jestem przeziębiona.
Dobra, czas się pozbyć tego randoma. Tylko właśnie troszeczkę lagi mam. O. This is the end of random. Teraz zaczynamy zabawę na poważnie.
Na A.
Tylko gdyby mogło mi nie lagować. Jezu, ale laczek.
To ja lepiej znam chociaż tą mapę niż ty.
Jezu, czekajcie, bo naprawdę dostałam takiego laga, że cały czas mi zacina. Powiedzcie mi, czy wam też.
Na A.
Tu jest.
Widzę was na górze jesteście, ktoś. Bo mi tom zdjęliście, juj. Jezu, ale ja mam laga. No, laguje mi troszeczkę za mocno.
Przytciu mocno mi laguje.
Nie mogę znaleźć gen. Odzyskałam moją latarkę, sej.
<laughs> Gdzie jesteście? Kochani, nie ukrywajcie się.
Przy tygrysie.
Chodźcie ze mną się pobawić.
To gejowe.
Chodźcie się pobawić.
Na A. Wujku, nie, tylko nie znowu.
Cześć.
Hello. Myszka mi się blokuje.
A ja mam lagi, no i co?
A ja nie mogę znaleźć genu.
Nie ma.
No co ty na to, mały? Jezus! Ja nie znam tej mapy. A! No i znowu mnie lagi złapały. Weźcie, nie chodźcie na to dolne piętro, bo mi tu lagi łapią. Łagi mnie łapią.
Ale drugie piętro jest fajniejsze.
No totalnie mam... Czekajcie, może uspokoją mi się te lagi jakoś?
<laughs> Myślałam, że to Ghostface. Nie mogę.
Czekajcie, zobaczę, czy ja mam coś otwartego. Nie, no mam tylko OBS otwartego, no.
Twoje nogi.
<laughs>
<laughs>
Please.
Kto ma czyje nogi?
Jeszcze ma Noeda. <laughs>
Nie, nie mam Noeda, tylko tak się laguje, że trochę... Nie wiem, czemu ja mam takie lagi nagle dostałam, szczerze. Nie jestem w stanie, wiecie co, normalnie patrzeć.
Pierwszy raz w tej mapie jestem w łazience.
Ej, no nie mogę nawet przejść przez okno. Weźcie, uciekajcie trochę wolniej, co?
Jak, co ty robisz w ogóle?
Patrzę na debila. O, znowu. <laughs>
Rób coś.
Ja to...
A gdzie? To mów, gdzie jest może?
Jak masz hall i się wchodzi do hola, kurde, to na prawo.
Gratuluję. Idź trochę wolniej, bo mam lagi.
Na A.
<laughs> Nie sprintuj, tylko idź. Najlepiej kucaj.
O, widzę, widzę. <laughs> O Jezu. A czy ja u was też się zacinam?
Nie wiem.
Nie A.
Ja mam straszne przecież. Możesz przestać tak robić, bo ja mam lagi. Ja cię nie widzę.
Rób tak, rób. Rób tak.
No, no.
Och, dole. Wy jesteście na drugim czy na pierwszym?
No jestem na żadnym, no laguję.
Ale jesteśmy na holu non stop. Ja po prostu kręcę się z nią po schodach.
Głównym?
No nie mogę, no bo ja nie mogę, no bo jestem co po pół po prostu sekundy, jestem gdzieś indziej, no no halo. No nie, no mam lagi, no perfidnie, no nic nie widzę, no. A jest tu, czekajcie, stójcie chwilę.
Perfidne lagi.
Grafikę może zmniejszę z ultra na średnią.
Pamiętaj, że nagrywanie w tle też ci może tam klatę zmniejszać.
No na pewno mi złapie klatki. Rozumiem, że nikt się nie kręcił tu, na pewno. Wcale nie robiliście już 10 genów. A. No właśnie, sympatycznie. A jak zmieniałam jakość, to od razu mi poszło.
Nie, ja myślałam, że ja. Nie, ja dalej na schodach stałam i czekałam na ciebie, ale sobie poszło.
A, przepraszam. No, nie widziałam cię.
<laughs> Wiem, o to chodzi. W zabawie, w jaką stanęłam. To był safe room. Dokładnie.
Cześć.
No ja, skąd?
<laughs> Stamtąd przyszłam z lewej.
Ja.
Gigachat. Umierasz już?
O.
Tak?
O.
Tak czy nie? Bo nie wiem, co to znaczy, bo mi przerywa.
Tak.
Że ma dwa zwisy.
No to leż tam. Nie ja nie widzę. O, Krysia jest w Dead by Daylight. Pozdrawiam.
<laughs> Krysia jest w Dead by Daylight.
Ło, zrobili Krysię w DBD? Fajnie.
Chodźcie się pobawić.
No a.
Want me, want me, want me to. Aha. Już nie możecie sobie stąd pójść na przykład?
O, jak?
No, byłam na schodach cały czas.
Ty dupskiem mnie walnęłaś, czy jak?
Nie wiem.
Jak to było w ogóle możliwe? Masz haki jakieś.
Normalnie.
<laughs> Masz cheaty.
Cześć.
Oh my god.
Ale ładnie upadłeś. Tak na klatę. Mrał.
Wolę twoją mamę sobie.
Jedź już do piachu.
Spotkamy się tam niedługo razem.
Cześć. Want me, want me.
Jajco.
Ale uwielbiam wasze... <gasps> Ale skąd? Jestem faworytką po prostu tych dźwięków.
<laughs>
Teraz Alex?
Oh God.
Ja nie chcę, ja nie lubię.
Ona nie lubi. No dobra, w takim razie moja rundka Ghostface'em się skończyła. Ze mną była Alex
Ja.
oraz Ray.
<laughs> Też ja.
Trochę sobie pomordowaliśmy, trochę pouciekaliśmy i dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!